Nie wiem.
<laughs>
Ej, no stary!
Może ci skalę zmieniłeś albo coś, nie zmieniałeś, nie bawiłeś się niczym?
Kurźwa. Zawsze takie było, ale trypa złapałem. Siema Michał, dzień dobry wicie. Siema plus. Farma tym plus X M. Jak ktoś lubi te deki stary. Uff. Uff. No dobra. To ja może to też na razie sobie schowam. I lecimy, zobaczymy, zobaczymy jak pójdzie, widzowie. Zobaczymy jak pójdzie, nie wiem za bardzo gdzie tutaj zacząć tą Jadw- Jadwigą. Ona, o, no dobra. Ziomek, tutaj masz typa, jakby co to ci wymierzy, nie? O, no ale nie przejmuj się. Ja, ja za ciebie jako winner będę ogarniał. Nie przejmuj się, bratku, mam nowy czołg z paczek. Pogram sobie nim trochę wcześniej niż ty. O ile będziesz w ogóle brał paczki, byku. E, słuchajcie, to jest... To jest naprawdę czołg, który jako jedyny prawdopodobnie u was w garażu z tych paczek będzie was mega, mega relaksował. Codrillo dostaje buffa. E, w D Z T dostaje buffa. To nie dostało buffa, bo chyba nie musi, wiecie? Tak mi się wydaje, że to chyba nie musi dostawać buffa. Okej. Ej, to jest pierwsza gra, jak, jaką gram po kilku dniach, odkąd zagrałem sobie tym czołgiem. Jakieś tam dwie, dwie bitewki, może trzy, czego zrobiłem jedną nagrywkę z pierwszej rundki i powiem wam, że to jest czołg bardzo chillowy do grania. W sensie, jak farmicie kredki, to chcecie mieć ten taki chill, tak? Nie chcecie pocić, nie chcecie się męczyć, przeważnie nie chcecie się męczyć. No tutaj po prostu sobie jedziesz, chillujesz bombkę, dajesz bombę za siedemset i ci się morda cieszy. Oni chyba nie za bardzo chcą grać, bo sześćdziesiąt pięć to trzyma. Hmm. Więc ja sobie podjadę tutaj. Ależ tam bezpiecznie tym T czterdzieści cztery się wychyla na T V-kę. Jakbym załadował sobie golda, zobaczymy jak się z goldzika strzela.
No powiem tak, no z Goldzika w bok T czterdzieści cztery strzela się tak samo jak z opeków, widzowie. Po prostu wchodzi. <laughs> Dużo H P, dwa tysiące dwadzieścia H P, to jest naprawdę sporo. Nie mogłem strzelić, bo się tak tutaj, nie wiem, nie, nie, nie możesz blokować, byku, bo ci zaraz zrobią dojazdówę, wiesz, te bandyty. Wow. Wow. O. Ta proboszcz, dzień dobry, witam serdecznie, dzięki za piątala, elo. Parararam, pararar. Ja się muszę rozbudzić, widzowie, bo... Opa. Dobra, nice. Jak siadło, to siadło, stary. <laughs> I jeszcze tę trzydziestkę bym dziobnął. Hops. <laughs> Ale to jest przyjemne, Jezu. Dzień dobry, proboszcz, witam serdecznie, dziękuję pięknie za pięć subików dla starego, pozdrawiam, byku. Zdrówka życzę. Panowie, powiem wam tak. To jest bardzo relaksujący czołg. Nie musisz tak bardzo kombinować. Cześć, Czaki, dzień dobry, Paw-, Pawlok, dzień dobry. Panowie, to jest bardzo relaksująca maszyna. Jedziesz sobie, klikasz lewym. Nic cię nie interesuje. Czy można to porównać do X M pięćdziesiąt siedem z zeszłorocznych paczek? Teoretycznie i tak, i nie, pod pewnymi względami się nie da. Pod pewnymi e, oczywiście cechy wspólne są, tak jak wysoka alfa. Tutaj mam troszeczkę więcej H P. Całkiem dobre działo. Dostał czy nie dostał? Mi się wydaje, że dostał, ale... Jak się będziecie gibać, to coś na ten mantel... O, nie dostał, a szkoda, chciałem taką ładną pechę. Po tym cypelku mnie bije, tak? No to patrz to. Podkręcona, synek. <laughs> Więc widzicie, że no, gra się tym całkiem, całkiem łatwo. Zobaczmy, bo strzelałem też z Golda. Jestem ciekaw, ile zarobię bez, bez rezerw. Jestem ciekaw, jestem ciekaw. No zobaczymy. O, spota mam, więc on siedzi w linii krzaków. Nie ma sensu H E K ładować. H E Ki mają dziewięćdziesiąt peny przy okazji. To jest bardzo, ale to bardzo dużo. Hmm, nie wiem, gdzie on jest, ale o, tutaj to szkoda. O, prawie, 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 prawie. <laughs> No dobra, pierwsza runda za nami. Tak? Nie ma zresztą chyba takiego T D K, który by ustał. Tutaj dziesiąte, jedenaste tiery i odbijał sobie wszystko. Hurdur. Dobry Sandacz, witam gorąco, dziękuję za trzynasty miesiąc. Wyjątkiem. Nie ma problemu. <laughs> Wyjątkiem może być T dziewięćdziesiąt pięć od reguły, no ale więcej tutaj takich T D-czków turbopancernych to, to raczej nie dostrzegam.
Czemu gramy dół? A weź odsłoń. Byku, odsłoń. Hmm, panie Conqueror, żeż no. Dobra, to zróbmy sobie to inaczej troszkę. Bo tutaj będą mi widzieć cypel, zanim się wystawię, co jest delikatnym minusem. Ale działo skupia bardzo łatwo, bardzo szybko. Nie macie tutaj problemów ze skupianiem działka. Wręcz odwrotnie. Wyjeżdżasz, dajesz bomby dokładnie tak samo jak na Jadwidze. Dlatego mi się personalnie to bardzo podoba. Mi się to personalnie bardzo podoba, że nie musisz się męczyć. No co, jeszcze ktoś by chciał się tutaj wychylić? Może? <laughs> Bo mi się wydaje, że chłopaki zwątpiły. O, jest! Chodzinka, dzień dobry, witam, <laughs> witamy gorąco. Nie wiem, stary. Dla mnie top jeden czołg z paczek, okej? Dla mnie definitywnie top jeden czołg z paczek. Może i nie ma dużej konkurencji. Zgadzam się, może nie ma dużej konkurencji, widzowie. Mogę sobie stankować te dziewięćdziesiąt pięć, czy dostanę tubę? Chyba dostanę, co? <gasps> Pod nim przeleciało, stary! Ale D P M-owo jestem dużo lepszy niż te dziewięćdziesiąt pięć, więc nie ma problemu. Mogę mu zarąbać, mogę się chyba cofnąć, co? Chyba tak. Elegancko. No tutaj troszeczkę scam się odwalił, ale dobra. No, chłop tam sito mi zrobił. Zadujmy sobie apeczki. Uważam, że te hity nie były tutaj potrzebne do grania. <clears throat> Ale dobra. Oj, tym cyplem sobie spotujesz te dziewięćdziesiąt pięć bardzo wysoko. Ma to swoje plusy, ale więcej minusów zapewne. Hmm. No nie mogę tutaj zagrać, chociażbym chciał, tak? To, to nie mogę, no. Bardzo bym chciał, ale nie mogę, chłopaki. Dobrze by było, żeby oni zaczęli tutaj grać agresywnie. To by mi bardzo pomogło, żeby zrobić dymka, bo mam odcinaną drugą stronę. Wynik jeden pięć, klasyczek World of Tanksowy. Hmm. No i co dalej? Wydaje mi się, że ten Conqueror zaraz i tak i tak padnie, wiecie? O kurde, Gonkiewicza, jaki trzy razy R wcisnął, stary. A! Z W A T, widzowie, bardzo słabo się cholera jasna obraca.
A jaki masz zestaw?
Bardzo słabo się obraca.
Nie masz obracarki na nim?
Gram teraz H P Turbo dosył.
Mhm.
Albo z Wentą gram, albo gram Wentę Turbo eksperymentalnej dosył. Te dwa zestawy gram. Warto by było na przykład wziąć na ten czołg obracarkę. Wydaje mi się, że no spoko opcja, ale...
Mm, chyba nie. Tym czołgiem raczej tak się nie pchasz aż tak na pierwszą linię, tylko trochę z daleka strzelasz, nie?
Mhm.
W sensie, no niby pierwsza linia, ale nie aż tak bardzo.
Raczej taki czołg drugiej linii, pierwszej linii, jeżeli są...
Mhm.
Jeżeli jesteście na topce. Jeżeli jesteście gdzieś tam na top tierze, no to śmiało można, nie? Ale w innych wypadkach może być ciężko. Ja tego nie mam jak przejechać. Nawet nie wiem, czy chcę tam przejeżdżać. No ten T dziewięćdziesiąt pięć strasznie mnie tutaj zablokował. No i tak nie mam teamu już, prawda? Hmm. Kurde, nie zbejtował. Szkoda. Tam, że on strzeli, wiecie? On jest bardzo taki momentami wręcz, nie wiem jak to nazwać, widzowie. Bardzo taki mułowaty, nie wiem jak to powiedzieć. Ma problemy w takich miejscówkach jak ta, czyli na przykład nie jesteś w stanie się dobrze obrócić, dobrze wyjechać, dobrze przejechać. No ma. Jakby po prostu mocna tonę w silniku tam się nie spinała, nie? <laughs> Nawet zabawne. Przyjemnie się tym gra. Totalnie chillowo. Bez stresu. Jedziesz sobie, klikasz i hajki ma przepotężne, uważam. Bardzo przepotężne hajki. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Siemaneczko, widzowie. Ja może sobie otworzę okno, bo jestem strasznie przetyrany. Wczoraj nie mogłem zasnąć, o czwartej trzydzieści zasnąłem, czujesz? Wydaje mi się, że kombinacje z obracaniem by bardzo pomogły, bo on jest troszeczkę tak na boki, no średnio ruchliwy, o, tak bym to nazwał i tak bym to powiedział. Ale ogólnie dla mnie to jest czołg wymarzony, nie? Ja lubię takie, takie maszyny jak ta. Jakieś takie krówska, co sobie jadą, klikasz lewym, bomba za siedemset pięćdziesiąt yellow, a nie, że ja muszę trzy strzały zrobić, żeby zrobić osiemset dymka. Bo, bo mi się nie chce, zdziedziałem, słuchaj. Więc dla ludzi, którzy lubią chillowe grindowanie, sądzę, że ta maszyna będzie wręcz idealna. A raczej większość osób lubi sobie pofarmić kredki e, czymś mało problematycznym do grania. O. Dzień dobry, witam. No dobrze, Batchat sobie wjeżdża bardzo głęboko. No i te dziewięćdziesiąt peny na H E K mega ciekawe, dziewięćset pięćdziesiąt alfy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie?
<laughs> Unluko, unluko, ale zachłanność to pierwszy stopień do piekła, okej? Straciłem na tym trochę uszkodzeń. Problemem będzie to, jeżeli twoja drużyna będzie grała bardzo agresywnie i będzie puszowała, no to ty ciągle jeździsz te trzydzieści trzy na godzinę. Więc gdy będziemy jeździć, widzowie, trzydzieści trzy na godzinę, to może być lipka. <laughs> Eee, No, ale może być ciekawie w momencie, kiedy dorwiecie wafla. O Jezus Maria, ale zjebałem. E, niepotrzebnie chciałem dać mu traka pod drużynkę, niepotrzebne to było. Bardzo niepotrzebne, bo za zero weszło, Unluko. No Unluko, Unluko. Kurde, tam coś może być, nie? To ja sobie może pochilluję bombkę. Dostał tam. O, new, new tank must click, okej, okej. Tam chyba nie wleci, co? On jest tutaj tą artą. To też, no umówmy się, taki czołg jak ten będzie zbierał fokus. Tam jest przestrzał? Żartujesz sobie, że tam jest przestrzał. To jest akurat mega dziwne, nie powinno być tam tego przestrzału, tak uważam. Hops. No i bomba i lecimy dalej. Szkoda, że te strzały od beczki dostałem. Ale mówi się trudno. Ale wiecie co? To jest mega, mega fajne, bo wiecie, że nawet jak macie mało H P, ale dacie jedną albo dwie pestki więcej, to robicie tysiąc pięćset uszkodzeń. Więc gdzieś tam zmaksy-, zmaksymalizowanie tych uszkodzeń wcale nie jest takie trudne i problematyczne. A. Jakby to dostał, to byłoby fajniej. W ogóle tutaj ma całą, całą jakby choinkę, stary. Wszystkie kolory świata tutaj są. Na tym cyplu. Nie no, nie przebiję go. trzysta trzydzieści cztery peny, ciężko tam się jest wbić. O, chyba garaż mam. No trudno. <laughs>